Cześć, ja jestem P C Pancake. Dzisiaj taki szybki odcinek, nawet bez montażu. Rainbow Six Siege offline na boty, Polygon, tryb trudny. Yy, lecimy. Yy, rzućmy sobie tu drona. Ja się trochę schowam. Mam... Oj, nie mogę. Czemu nie mogę tu skoczyć? Halo. No dobra, to się schowam na dachu. Zawsze mi się... Nie wiem, co się stanęło. Mm, dobra. Zoom, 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 zoom. Okej, tu jest dużo gości. No to to wszystko jest w tamtych częściach mapy. Dlatego ja sobie tutaj wybiję tego, yy, że tak powiem, okno. I wjeżdżamy. Zmienił pozycję. Skubany. Upsi dupsi. Tu jest. Upsi dupsi dupsi. Gdzie on jest? Upsi, nie zabiłem go. Nie to. Co ja robię? Yy... Dobra, rzucę tu drona. Yy, no i dobra. Tu jest ta łazienka. Tu jest dwóch. Czyli tak, wy, wysadzę tą ścianę.
お 前はもう死んでいる。何？
Przez ten gra... Aj, wiedziałem.
Op four eliminated all friendlies.
On był tak blisko. Najgorzej. Dobra. Yy, próba dwa. Poleciałem na całość, okej? Poleciałem na całość.
Eliminate all of the terrorists.
Easy. Teraz będzie easy, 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 easy. Hm. E, z, z. Upsi, dupsi, dupsi, upsi. To było głupie, nie w tym miejscu miałem ten. Ale dobra, ja idę na dół, idę na dół.
Co? Skąd on mnie... On z góry? Najgorzej, on z góry był. Tutaj gdzieś. Stąd! Dobra. No dawajcie. Gdzie on jest? Tu są. Dobra, tu są. Nie, no nie. Naprawdę, jestem słaby w tą grę. Od kiedy? Nie. Mm. Full auto. Let's go. <laughs> Upsi dupsi. Skąd? Nie ten przycisk. To. Że na dance, że na dance floorze nikogo nie ma. Skąd? Szybko. Dobra. Nie ten przycisk. Się wszystko mi myli teraz, nie wiem czemu. Okej, patrzcie to. Czas na skillsy. A tu jest gdzieś? Jest, jest, jest. O! Cześć. S <gasps> O Jezus! Bym wy wywalił mikrofon. Dobra, ja myślę, że wyjdźmy stąd. Nie, nie, nie.
Co to za cheatowanie? Fajną mam babeczkę. Wiem. Patrzcie, fajna, nie? Ej, dobra, piętnaście wrogów, błagam, to nie jest takie trudne, no. Przecież to jest easy, jak cholera, ra, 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 przeładuj proszę, ja chcę stąd wyjść. To jest easy, prawda? Tak, tak, jest, jest. <laughs> To nie jest easy. Nie, tak naprawdę to jest naprawdę easy, ja nie wiem, co ja robię. Nie wiedziałem, czy on nie żyje, czy on tylko tak się ustawił i leży tak śmiesznie. Dobra, nie, to trzeba teraz ładnie rozegrać. Ja myślę, że chodźmy sobie, schowamy tu. I rzućmy to. Dobra, połóżmy się tu. I easy, normalnie. Jed, jeden i dwa. Trzy. Dobra. Jest tutaj trzech. Tutaj jest trzech. O, właśnie w tych miejscach, gdzie teraz stanę. Jest. Jeden. <gasps> Nie zabiłem! Co, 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 co? Zabiłem. Nie mam amunicji. Dwa. Nie.